CNN przedstawiło 5 scenariuszy dla Ukrainy po szczycie USA-Rosja, zaznaczając, że żaden z nich nie jest korzystny dla Ukrainy.
CNN представил пять сценариев развития событий для Украины после российско-американского саммита, отметив, что ни один из вариантов не является хорошим для Украины.
Słuchajcie, czy termin, który Putin wyznaczył na jutro, aby zgodzić się na zawieszenie broni, nadal obowiązuje, czy też warunki są bardziej elastyczne?
Смотрите.
Ваш крайний срок, чтобы Путин согласился на прекращение огня завтра, все еще в силе или условия уже более гибкие?
To zależy od niego. Zobaczymy, co powie. Jestem bardzo rozczarowany. Chcą się ze mną spotkać, a ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby powstrzymać zabijanie.
Это будет зависеть от него. Посмотрим, что он скажет. Я очень разочарован.
Nie lubię długiego oczekiwania.
Они хотят встретиться со мной, и я сделаю все, что смогу, чтобы прекратить убийство.
Giną młodzi ludzie, głównie młodzi żołnierze.
Я не люблю долгих ожиданий.
Porozmawiamy o wojsku.
Погибают молодые, в основном молодые солдаты.
Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy za kilka tygodni.
Мы будем говорить о военных.
W wywiadzie udzielonym wczoraj sekretarz Rubio jasno dał do zrozumienia, że aby
Посмотрим, чем все закончится через пару недель.
В интервью вчера госсекретарь Рубио дал понять, для встречи с участием президента Трампа Россия и Украина должны быть достаточно близки к компромиссу, чтобы переговоры имели смысл.
doszło do spotkania z prezydentem Trumpem, Rosja i Ukraina musiałyby być wystarczająco blisko kompromisu, aby rozmowy miały sens.
На данный момент они достаточно близки?
Czy są wystarczająco bliskie na tym etapie? Nie będę wybiegał w przyszłość i mówił w imieniu Białego Domu.
Well, I'm not going to get ahead of what the White House may announce. Не буду забегать вперед и говорить за Белый дом.
W końcu, jak powiedział sekretarz, to jeden z tematów omawianych w ramach przygotowań do potencjalnego spotkania lub innej formy kontaktu.
В конце концов, как сказал госсекретарь, это одна из тем, которые обсуждались в рамках подготовки к потенциальной встрече или иному формату контакта. Так что оставлю это на усмотрение президента, и это заслуга его лидерства, что мы видим такую вовлеченность сторон, когда они садились за стол переговоров и продолжают взаимодействовать для достижения мира.
Zostawiam więc decyzję prezydentowi i to zasługa jego przywództwa, że widzieliśmy tak duże zaangażowanie ze strony obu stron, kiedy zasiadały do stołu negocjacyjnego i nadal dążą do pokoju.
Если они не приблизятся к соглашению и завтра не будет прекращения огня, как того требовал ранее установленный срок, чтобы избежать санкций США, будут ли санкции введены завтра, вторичные или какие-то еще?
Jeśli nie zbliżą się do porozumienia i jutro nie będzie zawieszenia broni, co było wcześniej wymagane, aby uniknąć sankcji USA, czy sankcje zostaną nałożone jutro, wtórne czy inne?
A lot of speculation involved. Слишком много домыслов, не буду здесь строить предположения.
Zbyt wiele spekulacji. Nie będę tu spekulował.
Строить догадки — это черта, которую я не перейду.
Spekulacje to granica, której nie przekroczę.
Пусть Белый дом и президент скажут об этом.
Niech Biały Dom i prezydent powiedzą to.
Не хочу забегать вперед.
Nie chcę wybiegać w przyszłość. Wygląda na to, że Władimir Putin dał nam znać.
It felt like Vladimir Putin. Похоже, Владимир Путин дал нам намек.
Spotyka się z jednym przywódcą na Kremlu, wskazując, gdzie może spotkać się z innym.
Он встречается в Кремле с одним лидером, показывая, где может встретиться с другим.
Zjednoczone Emiraty Arabskie wydają się najbardziej prawdopodobnym miejscem na szczyt z Donaldem Trumpem po rozmowach prezydenta Rosji z przywódcą Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
The United Arab Объединенные Арабские Эмираты выглядят наиболее вероятным местом проведения саммита с Дональдом Трампом после переговоров российского президента с лидером ОАЭ.
Ich ostatni szczyt odbył się w 2018 roku.
Их последний саммит был в 2018 году. Следующий может пройти уже через несколько дней.
Następny może się odbyć za kilka dni.
Дональд Трамп отчаянно хочет договоренности по Украине, но, похоже, Москва тоже видит выгоды.
Donald Trump desperacko pragnie porozumienia w sprawie Ukrainy, ale wygląda na to, że Moskwa również dostrzega korzyści.
Новость о саммите пришла после визита спецпосланника США Стива Уиткоффа в Москву.
Wiadomość o szczycie pojawiła się po wizycie w Moskwie specjalnego wysłannika USA Steve'a Witkoffa.
Но это вовсе не означает, что будет перемирие. On the one hand, С одной стороны, встреча могла бы означать, что достигнута серьезная договоренность, которую осталось лишь подписать лидерам.
Nie oznacza to jednak, że nastąpi rozejm.